Witamy was bardzo serdecznie. Pierwszy odcinek Trzech Debili. Czekaj, nie, to było Maruda. Trzech Maruda vlog. Co byśmy... No dzisiaj będzie ciekawie.
No dzisiaj będzie ciekawe, będziemy rozmawiać na pewno o Chajzerze i o aferze z TVN. Myślę, że to jest poruszany temat przez wielu youtuberów, a że tak, bo kopiujemy i lubimy to robić.
Tak, dlatego także przez nas.
Ale też poruszymy temat ciekawy, czyli o Abstra i sytuacji z filmem Czego nie robią aptekarze, czyli w sumie seksik. Tak w skrócie można to nazwać.
I nie tylko o czego nie mówią aptekarze, też o w ogóle jak się stoczyło Abstra.
Możemy... Tak, o upadku.
Ale też głównie o tym filmie właśnie, ponieważ no tak jak wiemy, główna firma farmaceutyczna w Polsce żąda od Abstra usunięcia tego filmu z powodu, że w filmie wystąpiła dziewczyna, która tańczyła na rurze. Jak wiemy, film nazywał się Czego nie robią, czyli nie wiem, firma twierdzi, że to jest tak u nich codzienne, że tak wchodzi do nich taka pani, stawia tą wielką taką rurę i zaczyna tańczyć, tak?
Ktoś do końca tam nie ogarnął po prostu.
To jest coś, czego do końca nie ogarnął, co tam się stało.
Albo możliwe jest to, że na początku film miał inny tytuł.
To też jest możliwe, tego nie wzięli.
My tego nie wiemy, to akurat.
Możliwe, że pod naciskiem głównej tam centrali aptekarzy, <laughs> czy co to jest,
Zmienili sobie...
Taki level 100 mafia aptekarz i usuń film, albo zmień tytuł.
zmienili albo zmień tytuł.
Nie podoba nam się, że ujawniliście prawdę o tym, że sprzedajemy wam leki gorsze, ale za które dają nam prowizję. Usuń.
Przed chwilą oglądaliśmy ten film i właśnie nie do końca wszystkie tam rzeczy pasują, bo jedne tak jakby haha, śmieszne żarty są, że tak jakby czego nie robią faktycznie ci aptekarze, a niektóre są rzeczy, które tak naprawdę mogliby robić ci aptekarze, tylko są takie przerysowane. Więc to troszeczkę dziwne.
A w pierwszym jest oczywiście seksik. To wiadomo, kabarecik, bo
No to Abstra, come on, w każdym...
Abstra i też chłop przebrany za babę.
Tak, to jest <laughs> kwintesencja.
Czyli widać, jak się stacza Abstra, czyli...
Tak.
Ja tutaj chciałbym powiedzieć w sensie o rzeczy, która możliwe, że dałaby nowe światło na to. Otóż niekoniecznie jest tak, że tak jakby samo Abstra się stacza, tylko możliwe, że tak jakby oni dostosowują się do tego rynku, no bo jednak te wyświetlenia mają dobre i wiedzą, że dzieci coś takiego będą oglądali, no, dzieci będą coś takiego oglądały, więc specjalnie tworzą takie, a nie inne odcinki.
Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że to osoby, które wcześniej oglądały Abstra i widziały, że film jest dobry, Czy film jest popularny, po prostu w niego klikały, to teraz też w niego klikają, bo kiedyś było dobre. I klikają tak z przyzwyczajenia i czy jest dobre dalej.
Tak. Tak, też tak miałem do jakiegoś...
Ale też nie można powiedzieć, że każdy odcinek na kanale Abstra w tym momencie jest beznadziejny, bo przy niektórych żartach naprawdę da się pośmiać, tylko że niestety większość jest po prostu cringe'owa i nieśmieszna, więc... Ale tak jak już mogę, mam mikrofon, to chcę poruszyć, jeśli ktokolwiek z was ogląda, to Czarek lepiej wygląda w stroju dziewczyny. Nie dawajcie tam masnego, proszę. Nie dawajcie go tam. Nie nadaje się.
W ogóle tego nie powinno być, że chłop przebrany za babę. Powinni wziąć jakieś kobitki, no. Kobitki, no. A nie. Chłop przebrany za babę. No co to jest?
Nie no, to jest kabarecik.
Chodź kabarety. Chodź kabarety lecą, chłop zabawę przebrał się.
Kabarecik, tak. Jezus.
No ale no wiesz, no w sensie mają dwa wyjścia, albo zapłacić jakiejś dziewczynie za występ, albo wziąć występ za róże.
Występ na róże?
Ale to przecież było jak, nie wiem czy oglądałeś, nie wiem czy oglądaliście ten, za kulisami,
To mógł Masny robić.
Nie, nie
jak było.
Nie.
oglądałem w ogóle.
To za kulisami to ta, która tańczy na róży, to jest jakaś przyjaciółka tego, Roberta,
No ja już tam nie będę...
Okej.
więc wiecie, oni tam mają zamknięty
Jakie tam są układy, ale...
Klient.
krąg. No stały klient pewnie,
No.
No ale ja też, wiesz, to właśnie niekoniecznie jest tak, że oni też po prostu ich w głowie, ich żarty się tak jakby staczają
wiadomo.
Mi się wydaje, że tak.
poziom. No właśnie nie wiem, nie wiadomo tego, więc tak nie wiem.
Ciekawe, czy to oni piszą te żarty teraz, czy ktoś inny, bo na przykład się wyczerpało, bo widać, że się zmieniło wszystko od, nie wiem, ile lat tam temu.
No, każdy oglądał tego typowego gimbusa, czy tego typu. No, to po prostu śmieszyło, tylko taki content ma ten problem, że szybko kończą się pomysły. A oni już i tak nagrywają dużo. I tak teraz bardzo rozwinęli swoją działalność na wiele kanałów, <laughs> które dalej prowadzą. Dobra, highlighta bym nie liczył, to jest...
Znaczy, no właśnie niektóre właśnie nie prowadzą. W sensie niektóre zaczęli, a przestali prowadzić.
Tak, ale no myślmy o tym, że trzymają się Beksy. Highlight też ciągle, chociaż highlight to jest też bardzo cringe'owy content, ale no niech będzie, trzyma się, ludzie to oglądają. Są Beksy, tak jak już mówiłem. Jest jeszcze tam jakiś kanał maksymalnie, gdzie robią jakieś challenge, ale które są...
To już jutro.
Jeszcze Masny ma swój kanał, naprawdę, ale moim zdaniem jest tego za dużo, o wiele za dużo.
Problem jest taki, że nie wiem czy oglądaliście, ale Masny kanał robi ciekawe filmy, tam są jakieś ciekawe tematy poruszane, da się to oglądać.
Tak, tylko na dłuższą metę nie sądzę, że to jest ciekawy temat.
Beksy?
W sensie jest to ciekawy, ale nie wiem, czy to bym oglądał często i
To jest taki podcast w jedną osobę.
Nie wiem, no oni po prostu zaczęli tworzyć tak jakby taką firmę i tak jakby bardziej taką wytwórnię, a nie skupiać się na jednym kanale po prostu.
Siedzi... Tylko właśnie...
No jest to jakaś taktyka. No.
Więcej zarobku, na pewno.
No.
Nie wiem, czy tak, bo tak patrząc tak w tym momencie, tak myślę, że w sumie większość tych kanałów jest lepsza niż same Abstra w tym momencie, bo naprawdę Abstra jest takie w tym momencie średnie.
Vibros jest lepsze, chociaż też już ostatnie filmy nie są aż takie dobre.
Ale Vibros...
I są robione, mi się wydaje, też trochę na siłę, bo mi się wydaje, że jest takie coś, że jest dobry film, taki słabszy i znowu dobry, że oni robią taki film na siłę, żeby zarobić.
Mhm.
Z drugiej strony mam wrażenie, że Vibros, bo też Vibros mają dwa kanały, jak nie wiem czy wiecie, mają Vibros i VIP Life. I na VIP Life też wygląda to tak, że podobnie jak Abstra jest, mają jeden kanał od robienia takich filmów w stylu właśnie VIP, Boże, przepraszam, w stylu Abstrahuję. I te filmy są ciekawe, w sensie te filmy są według mnie na pewno lepsze niż te nowsze od Abstrahuję. I
Czy może są celowane troszeczkę do innej po prostu grupy odbiorców?
Ale
tak, i mamy jeszcze te VIP Life, gdzie są typowo challenge, typu kto ten, że ile mam kalorii zjeść w ciągu 24 godzin i
Tak myślę.
kto pierwszy wyjdzie z basenu, przegrywa.
kto pierwszy wyjdzie z basenu przegrywa, nie, to chyba ten, ale dobra, już nie, w sensie nie poruszajmy już tego, to jest ten inny temat na godzinę wypowiadania się, dlaczego polski YouTube nie powinien istnieć, ale
Dominik Łupiński czy inny był. Znaczy, no.
Znaczy nie, no są dobre kanały, ale niestety większość kart na czasie to jest strasznie.
w sensie, come on, mamy GF Darwin, ale oni wrzucają raz na...
Ale to jest takie, że te dobre kanały naprawdę tak na palcach policzyć, szczerze mówiąc, bo to jest masz GF Darwin, nie.
Tak. Często te...
No i właśnie tu się pojawia problem.
<laughs> GF Darwin, GF Darwin.
W sensie, ja ostatnio wyskoczył mi na YouTubie, bo długo nie oglądałem YouTube'a i jak wszedłem na YouTube'a, pokazało mi się kilka nowych kanałów, które mnie zaciekawiły. Podesłałem, nie wiem, czy widzieliście. Może tam zrobimy odnośniki i one są naprawdę dobrze zrobione i mają mało subskrypcji, nie są w ogóle popularne.
A tak właśnie jak chcę poruszyć, bo jakoś Naruciak, mi się wydaje, że to Naruciak rozpoczął oglądanie paradokumentów na odcinkach.
Nie, to nie krytyk krytyk.
Niekryty krytyk, no.
Nie krytyk, przepraszam.
A potem niekryty krytyk zrobił sobie bodajże jakąś przerwę taką i wtedy Naruciak odpalił i...
Tak. Ale właśnie tak, w sensie przez Naruciaka stało się to bardzo popularne, tak,
Tak, tak.
Tak, jeszcze popularniejsze.
przepraszam, tak, był niekryty krytyk, ale jakoś nigdy tego nigdy nie złapałem na to, na oglądanie go.
Ja też, no.
A ja właśnie bardziej oglądam Niekrytego Krytyka niż Naruciaka.
Naruciaka
Ja szczerze mówiąc, mi się też zdarza, ale teraz rzadziej.
Naruciaka mi się zdarza oglądać.
Kiedyś oglądałem częściej, ale teraz tak...
Tak.
Mi się dalej zdarza jakoś, ale...
W ogóle mało ostatnio oglądam YouTube'a takiego popularnego, w sensie jakieś tam frizy, czy inne filmy i kanały, które są na karcie na czasie, a Jeśli coś oglądam, to z subskrypcję.
Dominiki Łupickie czy inne takie.
Rzadko wchodzę na główną.
Ja właśnie też częściej oglądam z tych subskrypcji niż to, co mi proponuje YouTube, bo tak w ogóle, znaczy to, co się zdziwiłem, że tam statystycznie mało osób właśnie wchodzi na te, w sensie bardzo mało wyświetleń ogólnie pochodzi z tej karty subskrypcji, tylko to jest tak, że ludzie mimo wszystko scrollują chyba te polecane przez YouTube'a, co jest dziwne moim zdaniem trochę, bo ja tak nie mam, ja wchodzę sobie na przykład, nie wiem, wieczorem i ze subskrypcji, to co faktycznie mnie interesuje, a nie jakieś, często YouTube proponuje jakieś filmy sprzed 5 lat, jakieś
To jest bardzo głupie. Oglądasz? Oglądam to, co właśnie mnie interesuje, a nie kopiemy dziurę do jądra ziemi. Swoją drogą z tym filmem jest ciekawa historia. Myślę, że możemy ją opowiedzieć na tym kanale, co? Jak siedzieliśmy sobie u naszego Marcinka. Marcin, przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Siedzieliśmy sobie i tak stwierdziliśmy, że w sumie nam się nudzi, więc włączymy zagranicznego YouTube'a i kartę na czasie.
karty na czasie.
Przeglądaliśmy sobie różne filmy, różne tytuły i tłumaczyliśmy się sobie, jak nie były po angielsku. I patrzymy i był film Kopiemy dziurę do jądra ziemi. Stwierdziliśmy, że...
I to w kilku krajach był jakiś
I to było w kilku krajach.
Tak.
takich, nie wiem, gdzie są osoby, jakby to...
W kilku krajach.
No na karcie na czasie po prostu było.
I w kilku krajach i
Coś takiego.
Mhm.
stwierdziliśmy, jak nic w Polsce będzie za 2 miesiące. Dokładnie za 2 miesiące wchodzimy i patrzymy, Dominik Kupicki kopie dziurę do jądra ziemi. Stwierdziliśmy, że no, polski YouTube to jest tak, wiesz, otwierasz kosz, wrzucasz, zamykasz.
No tak to wygląda, w sensie ci twórcy, ale to przestery jakieś, ale ci twórcy właśnie pewnie robią coś podobnego do nas, tylko nie w poszukiwaniu zabawnych filmów challenge, tylko po prostu, żeby czerpać content po prostu.
Bo problem polskiego YouTube'a jest następujący. Mamy dobrych kanałów, możemy policzyć na jednej ręce.
Dobrych, popularnych kanałów, to jest
Dobrych, popularnych. Tak, to
Znaczy, no bo jest też
ważne.
jest tak.
zapewne dużo takich, których nie znamy też,
Tak.
Nie znamy, to też, to tak, ale tych dobrych, popularnych możemy wyliczyć na
możliwe. Niestety.
Na przykład taki jest dobry, mało popularny Trzech Maruda Vlog.
jednej ręce.
Bardzo dobry kanał.
Bardzo polecamy.
Też słyszałem właśnie i ostatnio
Polecam.
I tak słyszałem, że ostatnio w ogóle zaczęli swoją twórczość.
zacząłem.
Ja polecam tam zerknąć i zasubskrybować ten kanał. Jeśli słuchacie tego na Spotify'u, to też bardzo zachęcamy do wejścia na YouTube'a i zasubskrybowania. To jest darmowe.
No na Spotify też można followować, tak jakby, więc można.
Można followować, bardzo dobrze. Tak, zachęcamy do tego.
Można.
Ja słyszałem, że jak się zafollowuje, to się dostanie darmowe 3 miesiące premium. To ja tak tylko słyszałem, nie? Ja tego nie potwierdzam, ale tak słyszałem. Dobrze, tak chciałbym jeszcze wrócić tylko do tego tematu, który zacząłem, że tak, Niekryty Krytyk zaczął oglądać paradokumenty, zrobił przerwę i Naruciak jakby to bardzo rozprzestrzenił, ale teraz zaczynają się pojawiać kanały, jak na przykład student medycyny ogląda szpital, czy tam jakiś prawnik ogląda...
Nie widziałem takiego czegoś.
Nie widziałeś?
Ja słyszałem o tym, ale szczerze mi się to nie wyświetliło.
Mi się właśnie to zaczyna się coraz więcej tego wyświetlać i to jest
Może dlatego, że ty oglądasz często Naruciaka i często chodzisz na...
nieczęsto, ale możliwe, że to jest przez to, że oglądam tego typu rzeczy, ale powiem wam, że to jest ciekawe, w sensie spojrzeć na ten temat jak
Aha, no dobrze.
To jest coś nowego na pewno, znaczy ja jeszcze nie wiem, czy to na pewno pewnie to było na zagranicznym YouTube już.
Jak to wygląda? To wygląda, ale to jest ciekawe.
Wszystko już było tam, ale
Ale to jest ciekawe, ponieważ osoba, która się na czymś zna, wypowiada się na ten temat, co oni tam mówią. Czy oni w ogóle mówią prawdę, czy oni mówią jakieś randomowe rzeczy, które znaleźli na Wikipedii, czy to jest prawda?
szczerze wydaje mi się, że większość, znaczy, że to po jakimś czasie by mi się trochę znudziło takie mówienie faktów,
Mhm.
Tak.
tak jakby tak.
Tak, bo w sumie obejrzałem dwa odcinki czegoś takiego i nie wiem, czy coś, bo to jest fajne, żeby tak zobaczyć sobie, ale na dłuższą metę niezbyt.
A.
Ale to jest ciekawe, coś takiego zaczyna się pojawiać. No na pewno lepsze to jest niż kopanie dziury do jądra ziemi, czy
Znaczy możliwe, że to się nam... Znaczy na pewno...
Czy udawanie ataku paniki w <laughs> Pytanie na śniadanie.
Że to już przejdźmy do Filipa Chajzera
Filip Chajzer, mój imiennik, wstydzę się tego, bo no to chyba każdy wie, co on tam robi. No nie, nie można go obrazić, bo pozwie nas, bo mu syn umarł, przepraszam bardzo. Gość stwierdził, że zacznie udawać atak paniki. To są już stare rzeczy, to bardzo polecam zobaczyć sobie film Gargamela na ten temat, on tam całą jego twórczość.
i każdego youtubera komentarzy.
Ale myślę, że Gargamel podsumował to najlepiej.
No ale moim zdaniem Gargamel to najlepiej podsumował tak pełnie i faktycznie tam masz dużo, większość rzeczy.
Tak. Tak go podsumował, że na grupie Filipa Chajzera bardzo polecam ją zobaczyć, w sensie jest...
Tak, profil Filipa Chajzera, on tam zaczął wrzucać takie, że memy, zamiast odpowiedzieć po prostu normalnie, to on zaczął wrzucać memy o <laughs>
A właśnie.
On tam, nie jestem pewien, ale tam chyba jakoś tam wystąpił w odcinku szkoły, gdzie mówił o niehejtowaniu, że hejt jest zły, że nie wolno, bo to jest złe.
Gargamelu. Tak.
Po czym mamy sytuację, że jak gość podsumował, on nie powiedział tam nic nieprawdziwego, on wyjął same fakty i pokazał. Tak ogólnie. I powiedział do tego dobry komentarz. I on zobaczył to, obejrzał.
Ja myślę, że on nawet całego tego filmu nie obejrzał, bo tam pod koniec właśnie było, nawet Gargamel mówił, że tam pod koniec, że zapewne po tym filmie właśnie coś się takiego zdarzy, tak jak się zdarzyło, także ja myślę, że on nawet albo tego w ogóle nie oglądał, albo do końca tego nie obejrzał, tylko tak, a to hejt na pewno jest.
Nie, myślę... Myślę, że obejrzał. Myślał, że obejrzał, tak wiesz, odpalił 2 minuty filmu, zobaczył. A to! Jakiś tam youtuber z tego czegoś z piwnicy stwierdził, że będzie mnie hejtował. Pokażmy mu siłę telewizji i ataków paniki.
<laughs> Tak.
I stwierdził, i na jego grupie zaczął tam hejtować swoich tam jakby swoich tym, nie wiem jak to nazwać, tych, którzy go obserwują, obserwatorów, fanów.
Fanów.
<laughs> No nie, bo zaczął hejtować ludzi, którzy popierają Gargamela i zaczął...
Fanów. Wstawił mema, który jest nie do końca wiadomo, czy w sensie został podesłany przez kogoś i możliwe, że został zrobiony specjalnie tak, żeby Filip Chajzer się nie skapnął, że to <laughs> jest tak jakby Wiesz, o którego chodzi, że Gargamel i
Tak, wiem, że wrzuca coś na raz, raz na jakiś czas, ciągle aktywny w internecie. No niestety jest aktywny w internecie.
że dziennikarz empiryczny. <laughs>
A jak myślicie, czy Filip Chajzer usunął sam swój wcześniejszą stronę?
Dziennikarz, ale to jest...
Czy ktoś, bo on mówił, że Filip Chajzer mówił, że ktoś mu usunął, że osoby od Gargamela zgłaszali i jego stronę i dlatego została usunięta.
No zostało usunięte, nie wiedziałem.
Ja chciałbym tylko poklaskać tym od Gargamela.
Klap, klas, klap, klas, klap, klas, klap, klas.
Klap, klask. To jest po prostu bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jestem dumny z tej społeczności. Bo
A może została tylko ukryta, nie wiem właśnie, czy to Filip Chajzer...
No kto wie, czy on po prostu tego nie dał na prywatny, żeby właśnie mieć jakiś
No właśnie.
żeby mieć jakieś takie, że źli od Gargamela mnie mi usunęli stronę, na którą bardzo pracowałem, przepraszam.
argument, tak jakby. Ten.
W ogóle wydaje mi się, że to TVN zrobił Filipa Chajzera jakim jest.
<laughs>
Że on się stał bardziej taki, powiedzmy, odważny i że młodzieżowy chce być taki bardziej i że, bo teraz TVN zrobił ten program o najładniejszym,
Tak.
Najprzystojniejszym
Najprzystojniejszym mężczyźnie.
najprzystojniejszym mężczyźnie świata.
mężczyźnie na świata.
No to jakiś był...
I TVN naprawdę niepoważnie się zachował, nie zrobił żadnego researchu.
Znaczy po prostu wykazał się ignorancją dużą i zwolnił, nie wiem czy, no w sensie zwolnili tego dziennikarza, który przeprowadzał tą sondę, czyli tak naprawdę niczemu niewinnemu człowiekowi, wiesz,
Myślę, że ja bym powiedział to inaczej.
Nieprawda, nie niczym niewinnego, dlatego że podał inną osobę.
no.
Było tak, że pokazywał inną osobę.
Mhm. Znaczy no tak. Mhm. No ale wiesz, no ale na przykład
Z
Najbardziej odpowiedzialna osoba.
go zwolnili, to a najbardziej, wiesz, a takiego Filipa Chajzera nie zwolnili, tak? No.
Ale nawet nie chodzi o Filipa Chajzera. Tam była, nie pamiętam, kto to dokładnie był. Ja nie będę przytaczał już nazwiska, bo nie mam pojęcia, kto to dokładnie był. O właśnie, Marcin, możesz sprawdzić szybko.
Research. <laughs>
research.
Ale pani sobie pisała w internecie tam, że ludzie nie rozumieją, że każdy ma inne gusta, więc, ale dobrze, mamy inne gusta. Pani może się nie podobać ten mężczyzna. Tylko po co wypisywać w internecie, że jest brzydki? W sensie, nie rozumiem, w sensie to jest inna kultura. I...
Nie, no w sensie to jest tak, że po prostu ten program został zrobiony po to, żeby właśnie, że te babcie tam w tych swoich domach, że tak, o no zgadzam się, tak, no co to za facet?
To. Hop powinien chodzić do lasu, popolować i ścinać drzewa.
I że jeszcze kolczyk w nosie jak krowa!
No właśnie.
Ja jestem ciekawy, w sensie...
To weszłyby do szkoły.
Teraz w Polsce, to by zobaczyły.
Tak, sam nie lubię K-popu, ale ja jestem ciekawy, jakby wyglądała ta sonda, gdyby zapytały jednej takiej typowej K-poperki. Czy jakiego...
No nie, no Jezu, to wiadomo, że to było zmanipulowane, ale
Oczywiście, że tak. Czy tam była jak...
Nawet możliwe, że kogoś pytali takiego, tylko po prostu nie dali tego do materiału.
to nawet... Tylko nie dali, bo była za bardzo dobra odpowiedź, znaczy zła dla nich, tak?
Albo, no, to była za bardzo odpowiedź, albo nawet oni tam, zauważcie, że tam żadnej nie było konstruktywnej krytyki.
Zła...
To było typowo brzydki, głupi człowiek.
Nie no, to było takie wyśmianie po to właśnie, żeby... No to mnie właśnie bardzo wkurza w TVN-ie, że no taka ignorancja, w ogóle nie robienie żadnego researchu. W tym pytaniu na śniadanie naprawdę się takie rzeczy często dzieją, często się dzieją, jakieś takie rzeczy po prostu...
W Dzień Dobry TVN chodzi ci, tak?
A, przepraszam, Dzień Dobry TVN, to pomyliłem, no. Właśnie. Tak.
Ale nie tylko TVN ma takie odchyły, powiedzmy, że też właśnie pytanie na śniadanie ma różne dziwne...
No nie, no niestety. <laughs> Co, o czym chcesz powiedzieć?
Ma dziwne odchyły, że na przykład zaprosili jakąś psycholog, jak rozwiązywać problemy z...
Znaczy, no.
To już było jakiś czas temu, więc mogę coś się pomylić, ale że jak rozwiązywać problemy z hejtem. I ta psycholog mówiła, że trzeba ignorować i że nie zwracać na to uwagi, a jeśli coś to powiedzieć, że ty tak samo, że ty taki sam jesteś, ty jesteś głupi, ty też, ty też.
No. <laughs> To chyba ty.
No i nie daje się wypowiedzieć dla...
<laughs>
Chyba była tam Nanami-chan, jeśli dobrze pamiętam?
No ktoś tam był z influencerów.
Influencer.
Nie no, ale...
Najbardziej hejtowany zawód w tych czasach. Tak podchodzisz i wiesz, chcesz zrobić jakąś poważną pracę i pytają cię o doświadczenie zawodowe. Nagrywałem filmy w internecie, byłem influencerem, oni ci wyrzucają automatycznie, więc nie polecam ogólnie.
No bo myślał, że jesteś złodziejem, więc no.
Jak pracujesz na YouTubie, to jesteś złodziejem, tak to działa.
No tak.
Jak jakaś firma, jakaś, nie wiem, tanki online czy inne jakieś gry beznadziejne, które ktoś zagra raz w życiu, stwierdzi, że słabe, ale fajnie, że zagrałem raz, bo dostałem kod, przez co mogłem rozwalić jakichś tam ludzi, którzy nie mają tego, nie? To się reklamujesz beznadziejną grę. Dostajesz za to pieniądze, ty jesteś szczęśliwy, twoi widzowie, którzy zagrali sobie w tą gierkę, nie są szczęśliwi, bo ta gierka jest beznadziejna.
Nie, no są szczęśliwi, bo...
Znaczy nie sądzę, tak się zastanawiam w ogóle, czy ktokolwiek wchodzi w te gry potem.
No właśnie.
Są tacy ludzie.
Szczerze.
Są tacy ludzie. Uwierz mi, że...
Ja na przykład jak ufam danemu youtuberowi, to jestem w stanie wejść do tej gry.
Dzięki za obejrzenie i Eluwina.
Jesieniary.